Luty to miesiąc chorób rzadkich oraz świadomości objawów zespołu Marfana. Dzisiaj będę mówić o tym, że każdy choruje inaczej. Stwierdzenie określonej choroby nie jest równoznaczne z tym, że każdy pacjent, który ma tą chorobę, będzie chorował tak samo. Po pierwsze jest to związane z tym, że może obok siebie stać kilku pacjentów z zespołem Marfana, ale każdy z nich ma inną mutację, czyli inny fragment genu odpowiada u niego za tą chorobę. Ale może być też taka sytuacja, że w danej rodzinie na przykład rodzic oraz dziecko bądź kilkoro dzieci dziedziczy od rodzica ten sam gen, tą samą mutację i niestety ich spektrum choroby jest u każdego inne. Ma na to wpływ wiele rzeczy. Kiedyś jeden z lekarzy, tłumacząc nam to na jednym z wykładów, powiedział tak obrazowo, że po prostu każdy z nas składa się z wielu genów i jesteśmy taką, można powiedzieć, wypadkową genów naszych przodków. W związku z tym każdemu z nas dostaje się inny pakiet tych genów od naszych przodków. I również tak może być w rodzinie, tak, że jedno dziecko dostało więcej genów od mamy, a drugie od taty, a kolejne dziecko na odwrót, bądź też jeszcze dostało przy okazji tego genu wadliwego odpowiadającego za zespół Marfana, dostało również jakieś tam geny z przodków, dziadków, babci i tak dalej. W związku z tym jest to rzeczywiście możliwe, że na przykład w tej samej rodzinie, gdzie chory jest dziadek, tata, stryjeczny wujek, czyli brat ojca oraz dwójka dzieci, siostra i brat, to w tych trzech pokoleniach każdy z nich może mieć inny przebieg choroby, w innym czasie mogą się określone objawy uaktywniać. I na przykład ja znam taką rodzinę, w której dziadek miał pierwszego tętniaka rozpoznanego w, lat, w wieku czterdziestu pięciu lat i dodatkowo miał również stwierdzonego poza tętniakiem aorty tętniaka dużego na tętnicy udowej. Jeżeli chodzi o kręgosłup, to no oczywiście cierpiał, narzekał na jakieś tam bóle, na pewno nie był to kręgosłup zupełnie prosty, ale też nigdy nie był poddany operacji skoliozy, nie miał takich wskazań, bo funkcjonował w miarę dobrze. Jeżeli chodzi o synów, czyli ojca i tego stryjka, to jeden z nich ma bardzo duże podwichnięcie w obu soczewkach oka. Drugi z tych mężczyzn nie ma problemów z oczami, tak samo jak nie miał dziadek. I teraz patrząc na dzieci, to właśnie dziewczynka ma podwichnięcie w jednym oku, a chłopiec w ogóle nie ma podwichnięcia, ale ma bardzo duży astygmatyzm. I teraz kolejny przykład, jeśli chodzi o kręgosłup, no to tutaj jeden z tych braci ma właśnie bardzo dużą wadę kręgosłupa i był operowany i mimo operacji było powikłanie, tam wyłamanie instrumentarium.
I ponowna operacja po kolejnych tam chyba ośmiu czy dziewięciu latach. Natomiast żadne z dzieci, mimo już takiego wieku późno nastoletniego, nie ma problemów z kręgosłupem, to znaczy mieli wadę postawy, ćwiczyli standardowo, ale nigdy się u nich ta złośliwa skolioza nie rozwinęła. Natomiast chłopiec ma bardzo duże płaskostopie i wymaga chodzenia w składka, we wkładkach korygujących i ma też duży problem właśnie z młoteczkowatymi palcami, z zawinięciem tych palców, ze stawaniem na paznokciach. Jeśli chodzi o objawy sercowo-naczyniowe, to powiedziałam już o dziadku. Jeżeli chodzi o panów, czyli tych braci, to jeden miał wskazania do operacji już w wieku lat osiemnastu, drugi dopiero w wieku lat dwudziestu sześciu. Jeśli chodzi o dzieci, no to chłopiec był operowany w wieku lat szesnastu, dziewczynka w wieku lat czternastu jest teraz i ma już rzeczywiście takie no, poważne poszerzenie, natomiast jak będzie to wyglądało, to, to jeszcze nie wiadomo. Żadne z nich też nie ma problemów z wklęsłą ani kurzą klatką piersiową. I, I to jest tak, że wiadomo, że to jest ta sama wada genetyczna, natomiast u każdego przebieg jest inny. Dodam jeszcze jedną rzecz, która mnie kiedyś absolutnie zszokowała. Otóż okazuje się, że w rodzinie, w której mm, funkcjonują w miarę dobrze dzieci z zespołem Marfana, może być taka sytuacja, że trzecie dziecko urodzi się z ciężką postacią tej choroby, czyli z tak zwanym noworodkowym zespołem Marfana. I podobno takie historie są opisane, mimo że w publikacjach naukowych też klasyfikuje się odrębną mutację odpowiadającą za noworodkowy zespół Marfana. Więc jak zawsze w medycynie jak w kinie niczego nie można być pewnym. Tętniak rośnie w ciszy, a my przerywamy ciszę.